Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie surówkę z ogórków. To są u mnie ogórki szklarniowe, ale młode to są ogórki szklarniowe, przez to są jeszcze takie niewyrośnięte. Dzięki temu mają mniej pestek w środku. To jest jedna sprawa. Druga sprawa bardzo ważna jest to surówka w stylu koreańskim, czyli będzie ona taka pikantna, idealna, żeby wcisnąć w hamburgera, idealna do grilla. No i dla tych wszystkich, którzy lubią kimchi na przykład, choć kimchi jest kiszone, to to jest taka właśnie wersja a la kimchi. Więc ja Was serdecznie na przepis zapraszam. No i do roboty, bo to jest bardzo szybkie w wykonaniu i nie trzeba dużo składników. Na początek ogórki. Ja tutaj sobie jeszcze zerwałem melisę z ogródka. Ona, on to jest melisa cytrynowa. Ona doda tutaj takiej jeszcze fajnej jeszcze świeżości dodatkowej. No i ogórki. Ogórki sobie pokroimy w ten sposób, patrzcie. I takie troszeczkę grubsze kawałki. To nie jest tak jak na mizerię, to jest surówka koreańska, więc tak to robimy. Ok, teraz mam tu jeszcze cebulę. Cebulę mam czerwoną i pokroimy ją sobie w piórka. I połowa cebuli w zupełności wystarczy, ale że są piórka, to musimy ją tak, widzicie, wziąć w rękę i tak trochę ją zmorzyć i, i takie piórka zrobić. No i tu jeszcze mam przygotowany czosnek, trzy ząbki, trzy ząbki, trzy ząbki, trzy ząbki czosnku.
Malutki czosnku.
No i musimy go drobno posiekać. Ok. Dodajemy do reszty składników. No i tu mam teraz melisę. Tak jak mówiłem, to melisa cytrynowa i faktycznie ona ma taki fajny posmak cytrynowy. Też dodajemy do składników tutaj resztę. No i teraz przygotujemy sobie szybki sos do tej surówki.
Sos sojowy trzy łyżki. I teraz chili w płatkach dwie łyżeczki. Ja nawet się pokuszę i dam trzy łyżeczki. Będzie to jeszcze bardziej pikantne, no ale to jest koreańska i o to chodzi. Teraz dwie łyżeczki oleju sezamowego. Do tego dwie łyżeczki nasion, nasion sezamu. Sezam, jeśli chcecie, możecie sobie podprażyć na patelnię, będzie jeszcze bardziej to e, aromatyczne. No i jedna płaska łyżeczka cukru lub jak chcecie, to możecie miodu sobie dodać do złamania smaku. E, jeszcze dodam do tego jedną łyżeczkę octu ryżowego. Ok, to jest wszystko. I te wszystkie składniki ze spokojem można wszędzie dostać, także to nie są jakieś tam super wymyślone składniki, także to tam na spokojnie kupicie. Soli można też tutaj oczywiście dodać i powinno się dodać, ale nie za dużo, bo sos sojowy jest słony, więc połowa łyżeczki soli. A że my w Polsce też pieprz lubimy, to połowę łyżeczki pieprzu grubo roztartego. No i to wszystko. Mieszamy, wlewamy do ogórków, jak już mamy wszystko tu dobrze wymieszane. No i musimy teraz to wszystko wymieszać w tym sosiku. Mm. Pięknie, pięknie pachnie sezamem. Dobra. No i teraz próba. Ona za parę minut dopiero będzie taka naprawdę dobra, ale ja sobie za chwilę wrzucę do lodówki, to ona wtedy jest świetna. Hmm. <laughs> Hmm, pyszny smak ogórka, złamany ostrością, taką przyjemną. Dodatek tego słodkiego i sezamu. Przepyszna sprawa, naprawdę. Do grilla to ja wam polecam. Hmm, super, pod, pod kielicha. Coś fajnego. Ale mówię, te dwie, trzy łyżeczki to tak akurat. Naprawdę świetną, świetną tu robią robotę. Nie pali to w gębę, że po prostu nie czuć żadnego innego smaku. Po prostu ta ostrość tu jest dobrze zauważalna, ale nie zabija po prostu smaku całej reszty. Hmm. Surówka jest przepyszna. Ojej. Hmm. Słuchajcie, polecam serdecznie. Ona jest naprawdę pycha. Jest super. Ja się cieszę na tego grilla, bo za chwileczkę będziemy odpalać i sobie coś fajnego tam zrobimy. Czy karkówkę, czy kiełbaskę. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Surówkę polecam, naprawdę jest bardzo dobra. Trzeba lubić troszeczkę te pikantne klimaty, ale pycha. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.